Najlepszym kumplem jest.
Tu, tu.
Umyłeś naczynia, dziękuję.
To zrozumiałe, no. Ty także masz prawo do odpoczynku.
A mógłbyś jeszcze pozamiatać podłogę?
Tak, żaden problem, kochanie.
Jak go grzecznie poproszę, to może wysprząta mi pokój. O!
Mógłbyś wreszcie zacząć trochę uważać.
To prawda, wczoraj stłukłeś aż dwie szklanki.
Jeśli jeszcze coś zepsujesz, potrącę ci z kieszonkowego.
Załatwcie to między sobą, jak mężczyźni. Ja idę posłuchać muzyki.
Jeśli chcesz, skończę zmywanie, a ty spokojnie pozamiatasz.
Nie, wolę, żebyś poszedł otworzyć. To bezpieczniejsze dla naczyń.
Cześć, mogę się z tobą pobawić? Popatrz, przyniosłem moją kolejkę.
Wspaniała. Chodź. Wow. Fu, to jest upaprane dżemem.
No tak, bo to jest wagon restauracyjny.
Jak postawimy samochód na przejeździe, to będzie wspaniały wypadek.
Żeby mi się popsuła lokomotywa? Głupi pomysł.
Uważasz, że mam głupie pomysły?
No jasne, baranie.
Powiedz to jeszcze raz.
Już się kłócicie?
Nie kłócimy się, tato. Bawimy się kolejką.
Właśnie, jest świetnie, naprawdę.
Wiesz co? Ładny ten twój pociąg.
Dostałem go na Mikołaja.
Kiedy byłem dzieckiem, też marzyłem o takim, no. Spójrzcie, wszystko jest porozrzucane. Ech. Mikołaju, pamiętasz, co się stanie, kiedy coś zepsujesz?
Tak, pamiętam, tato, odkupię z kieszonkowego.
A to tu nie pasuje. O.
Może zrobimy zakręt?
Nie, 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 nie zmieści się.
No to ustawimy tu dworzec.
Skądże, zupełnie bez sensu. Dworzec stanie tutaj, to pójdzie tu, krowki pójdą tam. O tak, no teraz jest doskonale. Fantastycznie.
To my mieliśmy się bawić.
Pobawicie się, kiedy wam wszystko ułożę. A teraz idźcie coś zjeść.
Jak fajnie!
<laughs>
Mikołaju, mógłbyś otworzyć?
Dzień dobry, panie Bledur.
Dzień dobry, chłopcze. Tata w domu. Chciałbym pożyczyć wiertarkę.
Bawi się kolejką w moim pokoju.
<laughs>
Mniam, mniam, Magdalenki.
Słuchaj, może włączymy sobie radio?
Niezła myśl, puszczają western.
Nie, teraz jest świetny radioturniej.
Przypominam Państwu, aby wygrać tę sumę, trzeba odpowiedzieć na wszystkie pytania.
Jesse James, poddaj się natychmiast.
O.
W przeciwnym razie...
To nie jest twoje radio, tylko mojego taty.
Oczywiście, ale on się teraz bawi moją kolejką, więc ja mogę jego radiem, tak?
Umyć oczy lub odpowiedź druga. Umyć nogi.
Mój koń!
Oddaj to!
Moje!
W podróż wagonem pierwszej klasy.
<laughs> Ty, ty, me, me. Chyba umrę ze śmiechu. Wszystko opowiem mojej żonie.
Mógłbyś to powtórzyć? O.
Widzisz, fajtłapo.
Co ja teraz powiem dzieciom?
Znasz przysłowie? Psujesz, odkupujesz.
Ale wtopa, tata zabierze mi całe kieszonkowe.
Spróbujmy naprawić. Masz jakiś klej?
Jasne jest u taty w szufladzie w biurku.
To wszystko jest przez ciebie.
Bardzo ładnie prosisz, więc chyba ci pomogę. Masz jakiś klej?
Oczywiście, mam w moim biurze. Co wy tu robicie?
Szukaliśmy nowych baterii do radia, tato.
No dobrze, a teraz biegiem do kuchni.
Ale ciastka się skończyły, wolę wrócić do mojej kolejki.
Za moment, jeszcze nie wszystko ustawione.
No i trzeba wymienić baterię, zapomniałeś?
Co za głupi klej, jest całkiem suchy.
Pokaż.
Musimy znaleźć jakiś inny.
Jadwinia na pewno coś ma.
Kurczę, gdzie jest ten klej? Może w kuchni? O.
<laughs>
<laughs>
Uff. Uff. Tak.
Cóż to za głupi klej.
Jest bardzo mocny i kosztował fortunę. Trzeba się tylko pozbyć wysuszonej warstwy. O. Ej, ej. No nie. Posklejały mi się palce.
<laughs> Potwierdzam, to bardzo mocny klej. Włóż natychmiast palce do gorącej wody, może się rozkleją.
No, udało się.
Włącz je, trzeba sprawdzić.
Co się z nim dzieje?
A to przypadkiem nie powinno być w środku?
Musiało spaść, kiedy postawiliśmy radio na stole.
Cisza! Otwieramy radio. Macie inny pomysł?
Za późno, sklejone.
Oj, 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 ale gorące, a je.
Wszystko w porządku, kochanie?
Tak, tak, idealnie.
No to co robimy?
Może walniemy nim o podłogę i samo się rozpadnie?
Ty chyba całkiem zwariowałeś.
Co za klej, no.
Naprawa skończona, sprawdźmy, czy pojedzie. Kurczę, zepsułeś ją bardziej niż myślałem.
Kochanie, tak się przestraszyłam, radio nie działa.
To tylko bezpieczniki, zaraz się nimi zajmiemy.
Weź sobie radio na baterię. Mikołaj gdzieś z nim biega.
Możesz dać mi małe radio? Korki strzeliły, a nie chcę stracić reszty koncertu. Tata już się tym zajął.
Tak, ale... No wiesz...
To niemożliwe. Teraz w radiu grają walca, a ja uczę chłopaków tańca. Zechce pani popatrzeć?
Piękny pomysł. Wreszcie coś innego. Chętnie popatrzę.
Dobrze udawajcie, uratujecie skórę. Panowie obejmują panie.
Oszalałaś? Nie będę tańczył z facetem.
Wcale nie będę tańczył.
Pląsajcie, zanim się zorientuję.
Kochanie, wszystko działa.
Brawo, jesteście fantastyczni.
Nareszcie koniec wygłupów.
Co mam teraz zrobić z tym radiem?
Udawaj, że nic się nie stało.
Wspaniale!
Wracamy do zabawy?
Myślę, że nie da się naprawić.
No nie, teraz nasza kolej, taka była umowa.
Mam smutną wiadomość, Alceście. Transformator pociągu się zepsuł. Proszę, jak to się mówi, psujesz, odkupujesz.
Muszę o wszystkim opowiedzieć żonie.
Mój tata to fajny facet, nie?
Mój kiedy zobaczył, że kolejka wywala bezpieczniki, kazał mi iść się bawić gdzie indziej.
Realizacja studio nagrań Dora na zlecenie Best Film. Reżyseria i kierownik produkcji Dorota Bień. W polskiej wersji udział wzięli Joanna Domańska, Bożena Furczyk, Hanna Kinder.